Hej, cześć, witajcie, z tej strony Jakub i dzisiaj znowu gramy w Heroes of the Storm. Już myśl, poprawiłem dźwięk i już myślę, że słychać mnie bardziej niż grę. Myślę, że będzie dobrze. Dzisiaj zagramy moim mainem, którym gram najwięcej, Abaturem. Bardzo wysoką trudność ma, ale ja już go opanowałem do perfekcji, nie? Jestem już zawodowym Abaturem. Znaczy nie no, może dałbym radę grać jeszcze lepiej, ale teraz trochę rzadziej nim gram, bo gram, nie wiem, z Zeratulem, Zagarą i Ragnarosem. I trochę Chenem. Ale tylko trochę, dobra. Yy, tak, bo mam zadanie, muszę zagrać pomocnikiem. Myślę, że zrobię to szybko. Dobra, lecimy z tym koksem.
Logiczna decyzja.
Ogólnie to Abatur jest tym, Zergiem ze StarCrafta, chyba z Zergiem. A potem fabularnie się okazało, że jednak nie jest, ale tam jakoś coś tam ich ewoluuje i tak to się działo, nie? Dobra, ogólnie to już wspominałem o nim wcześniej, mogę siedzieć bezpiecznie w jednym miejscu na mapie i, i, i pomagać wszystkim, nie? Puszować, w ogóle mieć wszystko w dupie. Nie boję się, że zginę, mogę być wszędzie. Dobra, mamy Diablo, siedemdziesiąty level, zarąbisty tank, który może sam sobie healować mnóstwo zdrowia. Im więcej bije minionów, tym więcej ma zdrowia, a potem jak zginie, to ten, jak, jak zdobędzie, zabije sto minionów, czy tam sto dusz zdobędzie, nie? To e, ma tego, no, e, drugie żyćku, tylko od razu się zmniejszyło ilością zdrowia. E T C, wszyscy wiadomo, Malfurion healer, ale bardzo wolno healuje. Naprawdę mega wolno. Gul'dan, wszyscy widzą, e, ten, on skradnie zdrowie, zdaje obrażenia i w ogóle jest zły bardzo. Ale Ekstaza healerka healuje dość szybko, ale kosztem, kosztem własnego zdrowia. Valla, wszyscy wiadomo, to wariat, wariata, wszyscy znają Muradin tank. Teraz chyba w rotacji, bo dużo osób nim gra. E, I ten, no, e, Azmodan, taki snajper, który bije dużo.
Bohaterowie, przygotujcie się do walki.
E, dużo miejsca, o.
Jesteś gotów, sługo.
O, se pójdę tu.
Zdobycie esencji konieczne.
To są te... O, ja, ja będę chamski strasznie. Dobra, lecę na górę. Polecę tutaj, bo chcę zdobywać P D. Mówiłem, że mogę być gdzie chcę, ale yy, moje te toksyczne gniazda, one nie mają jakiegoś nieskończonego zasięgu, tylko gdzieś dotąd.
Bitwa rozpocznie się za dziesięć sekund.
Dlatego chcę podejść bliżej i gdzieś jakoś, nie wiem, zostanę gdzieś tutaj, żeby móc sięgać jeszcze do połowy mapy i bronić tych nadajników.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Bo wtedy, jak będziemy zdobywać nadajniki, to tutaj będą się robić zergi.
Niechaj zatriumfuje sprawiedliwość!
Nie, tutaj są przeciwników. Albo tu, nie wiem. Dobra, trudno, nieważne, nieważne, nie? I ten. Będę stawiać w, w tych miejscach No, te bombki, żeby oni nie mogli sobie wejść. Dobra, ziu, ziu. Ziu, niech tak będzie. Tu wypuszczam jednego takiego tego, to mnie ujawnia strasznie. Trochę chamsko, ale co tam, nie?
Cóż to? Życiodajna esencja?
O, a z Modan on będzie chciał mnie zbić.
Zgaduję, że to twoja sprawka.
Będzie chciał mi zrobić bubu. Ale nie chcę, żeby ktoś mi robił bubu. Co, on to puścił i poszedł ten? Eee, na dół? No dobra, jak się tam chce, nie? Nie będę krytykował. Chodź. Trochę im tu pomogę, żeby nikt tutaj stąd nie przychodził.
Nadajniki się ładują. Musicie przejąć nad nimi kontrolę.
O, tak też. Tak, wyciszyłem komentatora i teraz chyba będzie dużo lepiej. Nie chcę umierać. Dobra, wychodzę sam. Bo już i tak zginie na milion procent. Ziu, ziu, weź się ty się leczysz. Dobra, mam cały team, który może sam się leczyć. Więc to, że Malfurion jest takim healerem, to nie ma jakiegoś większego znaczenia.
Nadajniki się aktywowały. Przejmijcie nad nimi kontrolę. Ładnie to zadziałało.
No wejdźcie w minę, wejdźcie, stań sobie na minie, koleżko. Nie mogę tego zająć, boję się tu podejść, że mnie zleją. Bardzo nie chciałbym mieć zlany. Dobra, trzeba troszeczkę tutaj pobronić, bo oni będą szli stąd. Więc nastałem tu w pizdu min, że jak staną sobie tu, to on nie ginie, nie? Nie umieraj! Dobra. Boję się tu zająć, bo mogę na tym bardzo ucierpieć, ale wszyscy są na dole, więc chyba zdążę. Nie zdążę, dobra, za późno. A masz. Oto, oto była kara za e, nie robienie ładnie. Lewe, co to za push? Nie ma puszowania. Pewnie zaraz będę, e, Abatur, czemu ty nas nie leczysz? Nie jestem healerem, jestem pomocnikiem. I to takim marnym, jeśli chodzi o healowanie. Nie, nie umierajcie, proszę.
Wybierz talent.
Nie, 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 nieładnie, nie wolno, nie, nie, nie. No nie, już dostaniemy zergi na łeb, no. To się przyda.
Wedle rozkazu.
Bardzo muszę tu iść, nie wiem, dobra, nie zdążyłem. Ja mam mega mało zdrowia i mega mało obrażeń. I nie mam nawet many, więc ciulowo.
Cała chmara zergów kieruje się prosto na nas. Natychmiast je zatrzymajcie!
Proszę, nie, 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 nie. Teraz muszę stąd wiać, bo oni zaraz tutaj przyjdą po moje dupsko.
Wybierz talent.
Bo tu przekop.
Dobra, przyszedł bronić chociaż tutaj. Oj, to będzie porażka. Dobra, ale nie muszę wygrać, nie? Muszę po prostu, e, no, przeżyć te te. No, gry, nie? Mam zamiar puszować. Będę robił push na linii. Ej, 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 spokojnie, spokojnie, ej, nie, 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 nie. Uch, uch. O, tam jeszcze Azmodan stoi. Bum, bum, bumaj. Dobra, bum, bumy. Bum, bumy postawione. Bum. Więcej bum, bumów.
Jestem wam wdzięczny. Bez was stałbym się żarciem dla zergów.
Co, co? Nie, no nie, jaki cham. Chamstwo w państwie, powiadam. Dobra, diabel, diabelek. Trochę filmę. No nie, jakie chamstwo, zostaw to. O, dobrze, że doperwał. Nie, Malfurion, nie, nie, to nie jest Malfurion, to jest ten, Gul'dan. Nie. Ach, nie zdołałem go uratować. Dobra, wariat nie żyje. Bez wariata już sobie nie poradzę aż tak dobrze. Dobra, musimy pomóc puszczę. Tak, tak, tak. Już takie postawię. Tutaj też muszę sam sobie zrobić push. Dobra, chwilowo.
Wybierz talent.
Ym, to. Oła, nie no. Stop, please. Co ja wziąłem? Wziąłem dobre? Nie, miałem wziąć karapek z miesza w osłonę. Dobra, ciul, walić to już. Trudno. Jakoś z tym. Ja jakoś sobie to poradzę. Matko boska, ale to zesrałem naprawdę.
Nastąpił nagły skok energii nadajników. Niedługo się aktywują.
Dobra, więcej tego trzeba. No, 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 to. O tak, dobrze, że wybuchną w plecy, dobra. E, trzymam jeszcze te gniazda i je naraz postawię. Żeby nie mogli zająć nadajniku. Tak, jakoś tak.
Zajmijcie te nadajniki. Nie chcemy mieć do czynienia ze wściekłymi zergami.
Dobra, przejdę se tam.
Wedle rozkazu.
Jak coś, szybkie spieprzanko mamy, mamy ucieczkę. Lz, prędzej, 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 prędzej. I od razu głęboki przekop. Dobra. Bezpiecznie. Żeby ktoś tutaj nie przyszedł mi tego ukraść. No i diablo, nie, nie, umie, nie umiera, nie umiera, nie ma umierania. Jezu, ale się zaciąłem przez chwilę. <laughs> Umieranie umysłu, brawo. Dobra, ty się sam już leczysz też. Ale diabelek potrzebuje.
Cóż to?
Diabelek ma.
Życiodajna esencja? Zgaduję, że to twoja sprawka.
Dobra, ktoś tu wejdzie, to od razu zdycha. Nie ma szans. Nie. I co, przyszedł tędy, jaki cham. Jaki cham. Nie no, kurna. To, to on się zna, nie jest takim debilem.
Więź symbiotyczna nawiązana.
Ty, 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 gdzie, gdzie się pcha?
Twój stan ulepszony.
Szuka mnie, on mnie szuka. Gdzie? Nie ma życia, nie żyjesz, frajerze.
Doskonały cios.
Cel potwierdzony.
Jaki cham. Dobra, lecę tutaj.
Esencja niższego rzędu.
Nie chcę, ale muszę.
Wartość znikoma.
Jak ja nie lubię tak ryzykować. To jest najgorsze, kiedy Abatur musi ryzykować życie, żeby móc coś pomóc. Nie ma gorszej rzeczy dla Abatura.
Ewolucja korzystna.
Dobra, z każdej strony. Dzień dami. Dzień dobry.
Niebywałe.
Co, wariat dostał trochę bombami? Dobra, nie żyje już.
Cel potwierdzony.
Zabita?
Wróg zabity.
Zabita, kurde. Ale to satysfakcjonujące, naprawdę.
Eliminator wyeliminowany.
Teraz muszę polecieć tutaj.
Zabić tego przebrzydłego bohatera!
Dobra, mam ucieczkę, mam. Dobra, jest Wites. Jak mnie ten Muradin by ogłuszył. Spieprzanko, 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 szybko, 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 szybko. Nie. Nie bić, nie bić Abaturka. Nie, nie wolno.
Naszych wrogów spotka za to sprawiedliwa kara.
Już się uleczył cały z tych moich min. No, jaki tam. Tak se i nie robi. Tak se i nie robi, naprawdę. Dobra, walczcie tam. Jezu, jaka klepa, naprawdę. O, nie mają walgi, no to dobrze. Kopanko. Szybko, kopanko. Kopanko! Dobra, boję się tego Muradina. On, on zaraz będzie na mnie polował. Dobra, inaczej. Toksyczne gniazdo. Stawiam, diabelka robię. A, szlag.
Bez opóźnień.
Muszę się poświęcać, naprawdę. Jak ja tego nienawidzę. No, dobra, już przekop tutaj. Już, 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 już. Jezu, jestem jakiś zwariowanym abaturem.
Wybierz talent.
<laughs> Minąłem się z pierdolem. Ja, dobra.
Dobra sekwencja.
Please no. Już tutaj trochę bronić. On mnie szukać będzie już, co? Nie?
Słabeusz potrzebuje naszej pomocy.
No kuźwa, no co to ma być?
To się nie dzieje naprawdę! Zergi kierują się na nas! O nie! Jestem zbyt mądry, żeby umierać!
Dobra, już to maślanie, też ci współczuję, ale...
Nasz fort został zburzony.
Ale... To się myślę... Nie! To było chamskie i to mega.
Bronić fortu.
Biorę sobie, to się przydasz. Lego, Lego, Lego.
Pomóżcie sojusznikowi.
Niech cię opromieni blask mojej chwały.
Dobra, niewiele na tym zyskali, więcej stracili, myślę. Dobra, teraz muszę się bronić.
Symbiont wszczepiony.
Wiem, że jesteście zajęci, ale proszę was, priorytetem jest wyeliminowanie zergów.
No jak jej daję tarczę, to ona żyje dłużej, szarańcza. Zajebioza.
Twierdza stracona. Nasza baza została zaatakowana.
Kuźwa.
Eee, do widzenia. Bup.
Nasza baza została zaatakowana.
Co, chciałoby się zabić, nie? Chciałoby się. Dobra, muszę im pomóc.
Doskonale.
Jestem mądrym abaturem, dlatego to robię deep root, ale... O matko boska, trzeba się, trzeba szybko, bierz się za niego.
Nasza baza została zaatakowana.
Ocaliłem go. Ty, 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 gdzie?
Jest już bezpiecznie? Tak?
Jest jebnięty. O, uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Dobra robota.
Szlak by to trafił. Nie, nie podołałem wyzwaniu.
Nasz fort legł w gruzach.
No i jeszcze to solował. Dobra, muszę tutaj zrobić ten. Dobra, trzeba trochę czasu, żeby się te zrobiły. Naprawdę, dobra, trzeba osłabić im falę minionów.
Wykonuję.
Idę tutaj. Teraz tylko tutaj będę naprawdę skuteczny.
Zniewolmy tych najemnych głupców.
Dobra, osłabianie fal. To jest to.
Doskonałe leczenie.
Dobra, cyk, cyk.
Doskonałe leczenie.
Diabelek, lecimy, we go.
Nasza baza została zaatakowana.
Właśnie do mnie doszło. Ja tutaj, ja tutaj jestem w pobliżu. Cześć.
Określanie najlepszej drogi.
Dobra, przegramy to, ale no trudno, bo ciężko, nie zawsze da się wygrać, nie?
Nadajniki się ładują. Zergi robią się niespokojne.
Bohaterowie, przed wami jeszcze wiele bitew do wygrania.
No, Azmoda, no kurde, nie spodziewałbym się. A no bo on tam na górę puszczał tego, tego zioma. No nie, no kurde. Nacisnął nas. Nawet mnie tu nie ma. Mm, miałbym pewnie jakąś tam morderczą serię czy coś, no ale nie, nie udało się, bo zginąłem raz.
Ale kurde, ten, ten, ten team był taki nieogarnięty i przeciwnicy też byli mocarni. No trudno już, trudno. Dobra, statystyki, jakie miałem największe P D. Azmodan miał chore P D, ja pierdzielę, co tu się działo. Hmm, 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 ile killi mieli, ja pierdzielę. Nie, to są asysty. Ja, dobra, się zlękłem. To, to ma sens. Diabeł nikogo nie zabił, ale jakie ma... To nie były, powinny być odniesione obrażenia, tylko największy wpierdol. Smutne, ale prawdziwe. Dobra. Dobra, jest porażka, ale jest jedno do zadania. Dzięki za oglądanie. E, miło, że może ktoś to wreszcie zacznie oglądać. No dobra, elo bajo.